Szanowny panie Hołowo, szanowna ja szanowni deputaty, drodzy i drodzy. Ja chciałbym wysłowić swoje zadowolenia z wstryczy z parlamentską rodziną w taką poważnym składzie i wid toho, że mają możliwość... звернутися до вас українською, а потім і польською мовами. Сьогодні маємо честь приймати у Верховній Раді України високоповажного гостя відданого друга України маршалка сейму республіки Польща пана Шимона Головню разом з делегацією. Прошу привітати. Шановні колеги, я думаю, що виражу спільну думку, що ми щиро вдячні Польщі за всеохоплюючу допомогу у першу чергу за надання військової підтримки. Польща є нашим ключовим союзником і партнером. Під час повномасштабного вторгнення Росії стратегічне партнерство України і Республіки Польща максимально посилилось, незважаючи на неодноразові спроби Кремля його підірвати. Висловлюємо слова вдячності Сейму Республіки Польща за ухвалення багатьох важливих законів та постанов, які спрямовані на підтримку України у боротьбі з російською агресією. Від імені Верховної Ради України хотів би наголосити на готовності надалі розвивати та зміцнювати міжпарламентський діалог між нашими державами. Окремо хотів би висловити вдячність польському народу за надання допомоги нашим громадянам, які внаслідок російської агресії проти України знайшли тимчасовий прихисток у дружній Польщі. Сердечно дякую вам та усім нашим польським друзям за те, що ви разом з нами рухаємося далі до спільної перемоги. Шановні колеги, до слова на трибуну Верховної Ради України. Запрошується маршалок Сейму Республіки Польща, пан Шимон Головня. Пане маршалку, вам слово. Dziękuję. Szanowny pane Hołowo, szanowna ja szanowni deputaty, drogi i Druzji. Ja chciałbym wysłowić swoje zadowolenie, w sustrici z parlamentską rodziną w taką poważnym składzie i toho, że mają możliwość zwrócić do was ukraińsku, a potem i polską mową. Menuho... <laughs> Minulego roku chołowa Stefanczuk w taki sposób zwrócił się do polskiego parlamentu. A Polska wysoko ocenia gesty serdeczności z boku swoich sąsiadów i z radością ich podtrzymuje. Zwrócenia, które z trybun parlamentu, symbolu demokracji ta swobody, mają osobliwe znaczenie. Dzisiaj ja stoję przed wami jak przedstawnik prezydii sejmu pierwszy z czasu powno masztabnej rosyjskiej agresji protu Ukrainie. Ukrainy. Driomena wielka i wielka jako mocha powniše ta czytki się wysłyszyty pytania szto chwili nas protiachom dwóch roków, nie niepowtórjuwati wysokich sliw a do suty, do tych pytań, szczcioczo pryncypowny pryncypowny dla naszych krajów. Przepraszam za mój ukraiński, ale będę się starał. Szanowni państwo, to dla mnie wielki honor i zaszczyt być w Kijowie po raz pierwszy. Zacząłem tę wizytę od złożenia kwiatów upamiętnienia bohaterów Waszego Narodu. To wstrząsające przeżycie patrzeć w twarze tych młodych ludzi, starszych osób, których życie zostało przecięte w tak brutalny sposób przez obsesję jednego człowieka. Nie chce się wierzyć, że coś takiego mogło mieć miejsce na naszym kontynencie, w Europie, po tych wszystkich doświadczeniach, które miało pokolenie naszych ojców, naszych dziadków, a jednak stało się. I mówiliśmy dzisiaj o tym z przewodniczącym Stefańczukiem, jak bardzo potrzebna jest ofensywa. Nie tylko militarna, bo my tu nie jesteśmy wojskiem, w parlamentach mamy inne zadania, ale ofensywa opowieści, ofensywa narracji, która przeciwstawi się narracji zła, narracji agresji, narracji nienawiści. My musimy zwyciężyć ich opowieść naszą opowieścią, bo nasza opowieść Nasza opowieść to opowieść dobra, szacunku, miłości, współpracy. To jest ten rodzaj walki, który dziś mamy przed sobą. To jest walka miłości i nienawiści. To jest walka dobra ze złem. Szukając przewodników w tej walce, inspiracją są dla mnie dwie postaci. O których chcę szczególnie wspomnieć w tym miejscu. To Jerzy Giedroć i Juri Ławrynenko. Po pierwsze, dlatego, że ich działalność to niezwykły przykład polsko-ukraińskiej współpracy ponad granicami państw i reżimów, współpracy w bardzo trudnych czasach, ale która służyła wielkim ideom. I współpracy, która przyjęła bardzo konkretny wymiar. Jerzy Gedrojcz, jak dobrze wiecie, przez całe życie był orędownikiem wypracowywania formuły koegzystencji naszych dwóch narodów. Najpierw w realiach II Rzeczpospolitej, a później szukania dialogu po tragedii II wojny światowej. Przyjaźnił się z wieloma pisarzami działaczami społecznymi, politykami ukraińskimi, publikował ich twórczość w ramach wydawnictw Instytutu Literackiego, który działał na emigracji we Francji. To on pewnego dnia zwrócił się do Jurija Ławrinenki z propozycją stworzenia zbioru dzieł ukraińskich pisarzy, artystów, których działalność, twórczość była wymazywana. Przez radziecką opowieść, przez radziecką narrację. W 1959 roku ukazała się drukiem prawie tysiącstronnicowa publikacja, która w tej chwili jest jednym z najważniejszych źródeł wiedzy o okresie ukraińskiego odrodzenia narodowego. Mówię o tej historii dlatego, że to jest piękny przykład współpracy naszych państw, ale również z jeszcze jednego bardzo ważnego powodu i bardzo symbolicznego, kiedy popatrzy się na te współczesne wydarzenia. Bo ta opublikowana antologia, o której wspomniałem, miała bardzo znamienny tytuł: "Rozstrzelane odrodzenie". Była symbolem, który miał być uhonorowaniem budowniczych ukraińskiego narodu, który stawiał na niezależność od rosyjskiego okupanta, ale to odrodzenie zostało w większości rozstrzelane przez NKWD. Rozstrzelane odrodzenie. Czy ten symbol, ta fraza nie nabiera dzisiaj specjalnego znaczenia? Prawie 10 tysięcy bomb zrzuconych na miasta Ukrainy od początku tego roku. Uchodźcy wojenni, dzieci porwane w bestialski sposób i przymusowo wywożone do Rosji, ofiary cywilne będące narzędziem wojennego terroru. Czy nie jest to kolejne pokolenie budowniczych ukraińskiego narodu niszczone z premedytacją w imię jednej Rosji? Czy nie jest to kolejne rozstrzeliwane odrodzenie? Polska właśnie w ten sposób postrzega dziś tragedię jaka dotknęła Ukrainę. I tak jak w czasach Jerzego Giedroycia nie godzi się, nie możemy na to pozwolić. By, ukraiński, by rosyjski opresyjny reżim katował, niszczył, mordował ukraińskiego ducha. Żeby deptał życie ludzkie, suwerenność państwa, żeby sobie arbitralnie decydował, który naród ma prawo do istnienia, a który nie. Takie tragedie miały już miejsce w naszym regionie i nasze państwa bardzo boleśnie ich doświadczały. Dlatego dziś Polska, tak samo jak Ukraina, nie ma żadnych złudzeń i robi wszystko, by powstrzymać ten koszmar. Niedawno do Polskiego Sejmu wpłynął apel Rady Najwyższej w związku z rocznicą ludobójstwa Tatarów Krymskich w 1944 roku. Sądzę, że wystąpienia takie jak to są bardzo dobrą okazją do zademonstrowania swojego stanowiska. Deportacja Tatarów Krymskich w 1944 roku stanowi zbrodnię prawa międzynarodowego i powinna zostać zidentyfikowana jako zbrodnia przeciwko ludzkości. Jest to wyraz naszego symbolicznego wsparcia dla tamtej społeczności, która w swojej historii doświadczyła ze strony Rosji ogromnych krzywd. Niestety są to krzywdy wciąż aktualne. One się toczą przecież na terenie tymczasowo okupowanego Krymu Sewastopola. Polski Sejm w pełni popiera integralność terytorialną Ukrainy oraz wszelkie działania na rzecz deokupacji i reintegracji Półwyspu Krymskiego. Pozostajemy w pełni zaangażowani w podnoszenie tych kwestii na forum międzynarodowym, szczególnie poprzez format Międzynarodowej Platformy Krymskiej na szczeblu parlamentarnym, w którym ja też niebawem będę brał udział na Łotwie. Nie godzimy się, Szanowni Państwo, na żadne działania wymierzone w prawa człowieka na żadne próby kwestionowania istnienia narodów, czy na ludobójcze imperialne praktyki. Nie godzimy się na rozstrzeliwanie ukraińskiego odrodzenia, które obejmuje również Półwysep Krymski. Szanowni Państwo, te trudne doświadczenia imperializmu rosyjskiego boleśnie testowały naszą państwowość, naszą też, ale jednocześnie wyposażały nas w solidny fundament do budowania wspólnego spojrzenia na sytuację międzynarodową. Współpraca w wojnie obronnej przeciw bolszewikom 1919-2020 roku w tej wojnie zginęli również członkowie mojej rodziny. Czy współpraca polityczna w czasie jesieni ludów nakierowana na uniezależnienie się od Moskwy to jest ta część historii, która wyraźnie sytuuje nas po tej samej stronie. Spójrzmy na to, co działo się w tej najnowszej historii. Po upadku Związku Radzieckiego Polska jako pierwszy kraj uznała niepodległość Ukrainy i jej integralność terytorialną w granicach z 1991 roku, a więc bez jakichkolwiek pretensji terytorialnych, a wszystkie kolejne rządy Polski bardzo konsekwentnie stały na tym stanowisku i wspierały niepodległość Ukrainy. Polska stała obok Ukrainy, razem z Ukrainą, podczas pomarańczowej rewolucji i podczas rewolucji godności. Pamiętam z jakim przejęciem, ja jeszcze wtedy będąc dziennikarzem, dużo młodszym niż dzisiaj człowiekiem, patrzyłem na doniesienia z Kijowa. Niewiele mogliśmy zrobić, nie przychodziło mi wtedy do głowy zrobić czegoś więcej niż trzymać kciuki, niż modlić się, niż włączać telewizor z nadzieją, że Wam się uda. Jesteśmy w tym samym miejscu Europy, historii, jesteśmy w tym samym procesie. Nie możemy być bliżej siebie niż jesteśmy dzisiaj. Szanowni Państwo. Ja doskonale pamiętam, co czułem i co czuliśmy wszyscy w Polsce, kiedy wybuchła ta pełnoskalowa agresja Rosji na Ukrainę. Byliśmy wtedy na dworcach, byliśmy wtedy na ulicach, byliśmy wtedy na przejściach granicznych, gdzie przyjmowaliśmy uchodźców, którzy uciekali przed rosyjskimi bombami, przed rosyjskimi kulami. Ja będę do końca życia pamiętał te twarze tych matek, tych dzieci. Pamiętam tego ducha solidarności, którego obudziła w nas ta tragedia jeszcze raz na taką skalę. Ja nie umiem znaleźć słów. Sam miałem okazję przyjąć u siebie jedną ukraińską rodzinę z niepełnosprawnym, chorym dzieckiem. Nie umiałem sobie wyobrazić, co czułbym ja, gdybym był na ich miejscu. Traktuję Wasze uprzejme oklaski jako podziękowanie dla wszystkich tych Polek i Polaków, którzy zrobili w tej sprawie dużo więcej niż ja i moja rodzina, a było ich wielu. I tego nie zapomnimy. I to będzie między nami zawsze. Ten moment serdeczności, bliskości, wsparcia się w najtrudniejszej możliwej sytuacji: 20 milionów uchodźców wojennych, którzy przekroczyli granicę, my też każdego dnia. Odczuwamy ich obawy o ojców, mężów, synów, wnuków, którzy zostali w kraju, żeby walczyć z agresorem. Co więcej, trzeba to też Wam powiedzieć, że my za swoją zdecydowaną postawę wobec tego trwającego konfliktu stajemy się obiektem ataku. Nie mieliśmy do tej pory w Polsce takiej skali ataku, ataków hybrydowych z użyciem dywersantów z użyciem narzędzi informatycznych z użyciem to bestialstwo ludzi traktowanych jak broń mówię tutaj o sytuacji która ma miejsce na naszej białoruskiej granicy rozmawialiśmy na ten temat z panem przewodniczącym z Rusłanem z przewodniczącymi parlamentów państw bałtyckich na szczycie który zorganizowałem w ubiegłym tygodniu w Białym Stoku i doszliśmy do jednego wniosku nie pozwolimy putinowi wygrać wojny nie tylko na froncie, ale również w naszych sercach i głowach. Nie damy się przestraszyć, nie damy się podzielić, nie dopuścimy do sytuacji, w której ktoś będzie nam dyktował, co mamy czuć, co mamy myśleć, jak mamy się zachowywać i czy mamy się uśmiechać, czy płakać. Sami będziemy o tym decydować, tak jak chcemy. Właśnie dlatego obok tych wszystkich narracji, które próbują nas zniechęcić, nie tylko nas, zobaczcie co się dzieje w świecie, do tematu wsparcia Ukrainy, które próbują ten temat przesunąć w kategorię politycznej nudy. Które próbują nas przyzwyczaić do tego, że na Ukrainie jest wojna. My nigdy nie pozwolimy sobie na to, by się do tego przyzwyczaić. I Polska zawsze będzie stała w tej walce ramię w ramię z Ukrainą. Możecie być tego pewni. Nic się w tej sprawie nie zmieniło i nie zmieni. Tak, mamy oczywiście po drodze wertepy, problemy, różnego rodzaju techniczne nieporozumienia które dojrzałość naszej klasy politycznej musi rozwiązywać. Ale chyba zgodzimy się co do tego, że najważniejszą rzeczą jest dzisiaj droga do pokoju w tej części Europy, a ona wiedzie i nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. Przez członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej, przez członkostwo Ukrainy w Sojuszu Północnoatlantyckim, my jako Polska zrobimy wszystko, żeby to jak najszybciej stało się faktem. Nie pozwolimy rozstrzelać kolejnego ukraińskiego odrodzenia. 1 lipca 22 roku stał się absolutnie historycznym dniem dla Ukrainy i punktem zwrotnym w debacie o jej europejskiej przeszłości. Stał się on wytyczył kierunek, w którym cała społeczność międzynarodowa powinna podążać. Ten moment, w którym do sali obrad Waszej Rady wniesiono flagę Unii Europejskiej, ustawiono ją za prezydium, nie można było w sposób bardziej czytelny zamanifestować tej drogi, którą Ukraina ma iść, a którą Polska przeszła. I też wiemy, że nie jest to zawsze łatwa droga. Natomiast w tej drodze trzeba mieć przyjaciół, trzeba mieć tych, którzy pomagają przygotować się do akcesji do Unii Europejskiej. Rozmawialiśmy dzisiaj z Rusłanem o tym, jak możemy my Wam pomóc w tym, żeby ten proces przebiegał szybciej, sprawniej na poziomie samorządów, na poziomie władz centralnych, bo to skomplikowana maszyneria, do której kraj dostraja się długo. Ale damy radę. Przyjaciele sobie z tym z całą pewnością poradzą. Za chwilę szczyt NATO w Waszyngtonie. Umówiliśmy się z przewodniczącymi państw bałtyckich, z Rusłanem, że będziemy na nim starali się szukać okazji do wspólnego działania, żeby nasz głos był słyszalny, żeby Ukraina miała swoich też rzeczników w postaci tej platformy, którą stworzyliśmy z państwami bałtyckimi, mam nadzieję, że za chwilę kolejnymi, bo jak jest nas czwórka, piątka, szóstka, słychać nas bardziej, nasz głos jest bardziej doniosły. A rusłan jako wypróbowany przyjaciel, w tym gronie, jest absolutną gwiazdą. Drodzy Państwo, na koniec o dwóch paradoksach. Po pierwsze, zobaczcie, ile zła. Dokonało się na naszych oczach w ciągu ostatnich lat. Człowiek jest jedyną istotą pod słońcem, która potrafi ze zła zrobić dobro. Jest jedyną taką maszyną, do której wkładasz zło, a wychodzi dobro. To tylko od naszej decyzji zależy, czy na zło, które dostajemy, odpowiemy złem. Czy przestawimy ten wewnętrzny wskaźnik i wielkim wysiłkiem odpowiemy dobrem? Ta tragedia, ten potworny kryzys, ta zbrodnicza ludobójcza wojna rozpoczęta przez Putina, ona może, jeśli tak zdecydujemy, przynieść również dobre owoce w następnych pokoleniach, mimo że chcielibyśmy, żeby stało się to bez tych wszystkich ofiar, wolelibyśmy zrobić to sami. Bez tej całej tragedii, którą widzimy, ale my możemy wyjść z tego do przodu. My możemy jeszcze głębiej się zintegrować. My możemy jeszcze bardziej być blisko siebie, poznać się bliżej, spotkać się, zbudować razem piękne rzeczy. Błagam Was, byśmy pamiętali, że wygrana na froncie jest absolutnie kluczowa i najważniejsza, ale dużo waż... jeszcze tak samo ważna. Jest ta wygrana w naszej opowieści. W tym, że nasza opowieść okaże się silniejsza od jego ich opowieści. Że opowieść miłości, współpracy, troski, czułości, oddania życia za ojczyznę, jeśli trzeba, z miłości do niej, z miłości do bliskich, to jest to, co zostanie w podręcznikach historii. Mówię Wam i gwarantuję, że za 50, za 100 lat dzięki Waszej bohaterskiej postawie to o tym będą dzieci czytały w podręcznikach to o tym będziemy wspominać i opowiadać kolejnym pokoleniom a nie o tych zbrodniarzach a nie o tych którzy próbowali podpalić nasz świat dobro zwycięży dobro zwycięży bo pokazaliście jak nieprawdopodobną siłę potrafi mieć Każda ofiara poniesiona tu na ukraińskiej ziemi woła o tym i pokazuje to. Ona nie pokazuje tylko siły śmierci. Ona pokazuje siłę miłości. Ona pokazuje siłę życia. I to jest ten jeden paradoks. A drugi, że kiedy popatrzycie na działania polityczne, tam jest napięcie pomiędzy tym, że Pewne rzeczy i to wiemy dobrze, trzeba robić szybko, żeby były skuteczne, ale procesy polityczne zajmują czasem bardzo dużo czasu. Nie może nam zabraknąć cierpliwości i to już wy dobrze wiecie i my to dobrze wiemy. Jeżeli tylko cierpliwie, krok po kroku, będziemy robić to, co powinniśmy robić, to zwyciężymy. Nie dajmy się zniechęcić. Nie dajmy sobie powiedzieć, że skoro teraz nie wyszło, jakieś spotkanie nie przyniosło takich efektów, jak powinno. Coś jeszcze nie zadziałało, wybuch jakiś spór. Nie dajmy sobie powiedzieć, że to koniec. Ta droga jeszcze chwilę zajmie, ale wygramy, ale zwyciężymy, jeżeli będziemy stali ramię w ramię obok siebie, jeżeli wystarczy nam cierpliwości. I wystarczy wiary w to, że nadzieja i życie zawsze jest silniejsze od śmierci. Nasza duma, nasza pieśń nie umrze, nie zginie. Od gdzie ludzie nasza sława? Sława Ukrainie. Дякую. Багато. Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо нашому вельмишановному гостю, маршалу сейму Республіки Польща, пану Шимону головні, за участь у пленарному засіданні та за підтримку України. Дякуємо.